Cześć, witam Was na kanale w drugiej części filmu, co udało mi się kupić na, na retro imprezie, na retro mesie yy, tutaj w Norwegii. Także tutaj mam właśnie drugą reklamówkę. Będzie dzisiaj sporo tych gier, także zobaczycie sobie. Yy, będzie tego trochę, także pokażę Wam. Będę wyciągał z reklamówki, zobaczycie sobie, co udało mi się kupić. Także pierwszą grą, którą udało mi się kupić, jest Tenchu Return from the Darkness. Także też, też spoko gierka na Xboxa pierwszego, także, także spoko. Nie będę może wyciągał, ale y, pokazywał Wam wszystkich y, płytek, jak wyglądają w środku. Jest, jest manual, jest płyta, także, także spoko. Fajna gierka, jak najbardziej Tenchu, fajna seria gier, także wpada do kolekcji. Tutaj są ceny siedemdziesiąt pięć koron, ale za wszystkie gry dostałem rabat, także fajnie udało się wyrwać gierki, także spoko. Także jest, Tenchu ląduje w kolekcji. Kolejną grą jest WrestleMania Become Legend, także spoko. Only on Xbox, także ekskluzyw, gra ekskluzywna na Xboxa, klasika, także spoko. Jest płytka, jest manual. Gry są w stanie, te wszystkie tutaj co mam, także są w stanie bardzo dobrym, dobrym, albo wręcz niektóre są w idealnym, także spoko. Jak sami widzicie, jest, jest płytka, jest, jest manual, także fajnie. Także to jest druga gra. Kolejna gra też jest New Legends. Nie widziałem tej gry nigdy wcześniej, także też gra ekskluzywna na Xboxa Classic, także spoko. No tutaj jest cena dziewięćdziesiąt koron, także, także myślę, że w miarę dobra cena. No i jest oczywiście płytka, jest, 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 jest manual, także spoko. Sami sobie zobaczcie. No, chodzimy jak, chyba jakimś barbarzyńcą, także, także może być dość, dość ciekawa gra, także sprawdzę sobie to na pewno. Także to jest to tutaj. No będzie tych gier trochę, także postaram się Wam to pokazać yy, w miarę dobrze. Także kolejną grą jest yy, Lot, Blood Omen The Legend, The Legend of Kane Series, także spoko też gierka. Fajny tytuł. Tutaj jest cena sto koron, także myślę, że dobra cena. Także to jest to tutaj. No jest oczywiście manual, jest, jest, jest płyta, także, także spoko. Fajna gierka. Mam chyba to też na PlayStation dwa, ale jednak wolę kolekcjonować gry na, na Xboxa Classica. Fajnie to wygląda na półce, także Xbox rządzi. Kolejną grą Jest The Legend of Kain Defiance, Defiance, także kolejna część, już chyba to już jest już to ostatnia część z tej, z tej właśnie serii. Także to jest to. Też cena sto koron. Jest oczywiście manual, jest, jest płytka, także spoko. Jak najbardziej The Legend of Kain, świetna gierka. Mega tytuł. Mam nadzieję, że może doczekamy się jakiegoś remake'a, może remastera, także fajnie by było. I kolejna gra, to już jest, też nie widziałem tej gry nigdy wcześniej, to jest Razer, Razer Hell, Ray, tak? Ray, Razer, Ray, Razer's Hell, tak? Zgadza się, przepraszam. Folii nieotwierana, także nówka sztuka, cena tutaj sto pięćdziesiąt koron. Także pierwszy raz Majesco to wydało. Pierwszy raz widzę ten tytuł, także tu jak chodzimy jakimi, jakimiś śmiesznymi stworkami, także zobaczę sobie to może kiedyś. Także na razie zostaje gra w folii. E, tu sobie może ją położę. Także to jest to. E, kolejną grą jest Big Mouth Truckers dwa. Także spoko też giereczka. Jest, jest manual, jest płytka, także, także spoko. Też fajny tytuł, jak najbardziej. Pamiętam, że chyba na Sega Dreamcast też chyba, chyba też wyszedł ten tytuł. Była pierwsza część. Albo może nie. Także dajcie znać, poprawcie mnie, jeśli, jeśli tak. I tutaj kolejna gra, Stab the Zombie Rebels Without a Pulse, także też spoko gierka, też mega wyryw. Także jak sami widzicie tutaj Bullet, Bullet with the Halo Engine, także na silniku Halo. Także spoko, pamiętam, że, że w tą, w tą grę grałem już, już parę lat ładnych temu, także świetny tytuł. No wiadomo, nie była gra oryginalna w oryginalnym pudełku, wiadomo, grało się na piratach, ale teraz po latach jest właśnie w pudełku, także spoko, mega się cieszę. Też gierka jest w cenie, tutaj jest cena trzysta pięćdziesiąt koron, także, także myślę, że dobra, dobra cena, gierka też jest dość, dość rzadka, także, także spoko. Także to jest tutaj ten właśnie ta gierka. No i kolejna już też, też fajna giera, mega sztos. Fajne, fajne opakowanie się udało wyrwać, także z Grand Theft Auto Trilogy. Także w takim fajnym boksie, jak widzicie.
Fajnie to wygląda, jak możecie zobaczyć sobie tutaj u góry też mam właśnie ten double packa Grand Theft Auto, także, także spoko w swojej kolekcji. No i to też sobie już położę na półkę. No i tu jest właśnie taka obwoluta, jak sami widzicie. No i tutaj nie, nie będę może, o, może mi się tu pokażę wam, to jest Grand Theft Auto trójka, jest płytka, są manualki, Grand Theft Auto Vice City, no i tutaj jest jeszcze Grand Theft Auto San Andreas, także mega, mega dobre serie, także spoko. No jak sami wiecie, wyszły ten remaster, czy tam remake tego Grand Theft Auto Trilogy, także można sobie kupić, także to jest to. Fajnie, mega się cieszę. Będzie fajnie wyglądało na półce, mega wyryw. Także Grand Theft Auto, y, trylogia, trylogia ląduje w kolekcji, także spoko. No i kolejna gierka już y, to jest y, Future Tactic The Uprising, także tu już jest cena czterdzieści koron, także gierka nie jest, nie jest za droga. Także jest tutaj, jest, jest płytka, jest manual, także spoko. Jak sami widzicie, fajnie, kolejna gra do kolekcji, także mega. Lubię kolekcjonować gry na pierwszego Xboxa, ale to już chyba wiecie, jak śledzicie mój kanał, także, także jak najbardziej Xbox to była moja konsola, którą ogrywałem mega dużo gier. Także tu jest kolejna gra Shrek. Cena sto dwadzieścia pięć koron. To jest ten pierwszy Shrek. Ta, z tego co wiem, to ta gra też jest dość ciężko ją chyba dostać, też jest dość rzadka, także, także tu jest Shrek, jest, jest płytka, jest manualek. Gry są naprawdę w bardzo dobrym stanie, wszystkie, sprawdzałem sobie je, także mega spoko. Także Shrek ląduje w kolekcji. No tutaj może sobie przesunę, jak sami widzicie, jest, jest tych gier jest dużo, nie mieszczą mi się tutaj na stoliku. Także tu jest Shrek. No i kolejna gra. No tak, po prostu wziąłem tą grę, bo nie widziałem tej gry nigdy wcześniej, także to jest gra od Capcomu, Procast Sport Fishing Game, także pięćdziesiąt koron, także dobra, pomyślałem sobie, wezmę. Tak dużo nie stracę, także, także spoko. No, gra o łowieniu ryb, także Capcom to wydał, także wziąłem, dlatego tutaj jest manualek, jak widzicie jest, jest płytka, także Procast Fishing, Sport Fishing Game. Kolejna ląduje w kolekcji.
Także jest tutaj sporo gier. No i tutaj już jeden z lepszych wyścigów na, na Xboxa zaraz po, po Forzie. Burnout dwa Point of Impact. Mega świetny tytuł. W Burnout naprawdę się zagrywałem na, na pierwszym Xboxie. No to było coś, no to była rewolucja. Te zderzenia, te, te właśnie crashe tam, te właśnie te, te wypadki, także to naprawdę robiło wrażenie jak na tamte lata. Także spoko, jest płytka, jest manual, Burnout dwójeczka, cena dziewięćdziesiąt koron, także nie najgorsza cena. Burnout mega, mega dobra gierka, także fajnie mieć tą w kolekcji. Także no i tutaj już kolejna gra, y, Dead Man, Man's Hand od Atari, gra na Dzikim Zachodzie, strzelanka, także też, też spoko, ten tytuł też jest dość w cenie. Y, tutaj jest sto dziesięć koron cena, także ceny akurat ten sprzedawca miał, miał dobre ceny, y, także warto było od niego kupić dość sporo gier, także jest, jest manual, y, jest płytka, także, także spoko. To jest, to jest właśnie ta tutaj gierka. Y, kolejna do kolekcji. No i tutaj zostały mi jeszcze gierki. No tu już może nic specjalnego, ale jak najbardziej lubiałem ten tytuł grać. To jest Area pięćdziesiąt jeden, także w strefie pięćdziesiąt jeden gierka, też shooterek, strzelanka w fajnym klimacie. Także spoko, y, świetna gierka też, jak najbardziej fajna. Y, jest manualek, jest płytka, pudełeczko fajnie wygląda, taki obcy. Także fajnie to wygląda, taki grafika. Mega gierka też, jak najbardziej lubiałem w nią grać, także spoko. Tu właśnie sobie do, dorzucimy ją do kolekcji. Także jak sami widzicie, jest tutaj tych gier sporo. No i tutaj mam jeszcze kolejną grę. Tu jest Capcom V S S S N K. Yy, także dwójka, także spoko. Tutaj jest cena dwieście koron, ale ta gra chodzi w dużo wyższej cenie, także, także spoko. Gra od Capcomu oczywiście. Jest, jest, y, oczywiście płytka, jest, jest, jest manual. Także spoko, mega, mega dobra giera. Fajny wyryw, także cieszę się, że to też ta gra ląduje u mnie w kolekcji. Także spoko. Gry, gry jak najbardziej te właśnie te Capcom versus S N K, czy tam Capcom Marvel versus Capcom też są właśnie w cenach te gry na, na Sega Dreamcast czy na Xboxa, tego klasika, także, także to jest to. No i tutaj już ostatni tytuł No jeden właśnie chyba z tych najdroższych, co mi się tutaj właśnie udało, udało właśnie kupić. Także spoko, spoko, cieszę się, że ta gierka też wpadła do mnie do kolekcji na eBayu, dość, dość drogi ten tytuł, także to jest Speak Out Battle, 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 Battle Street. Gra wydana, wydana przez Segę, także mega się cieszę. Jak widzicie, tutaj jest cena siedemset koron, no ale za to wszystko zapłaciłem, co za chwilkę wam powiem. Zobaczycie sobie w opisie. Także jest, jest tutaj ta Speak Out Battle Street, także spoko. Sega to wydała, także fajnie jak najbardziej. Sega, Capcom, spoko wydawcy gier, także jest płytka, jest manual. Także walki uliczne, także może być coś fajnego, także dwanaście postaci mamy do wyboru, także, także spoko. Także Speak Out Battle Street ląduje w kolekcji, także fajnie, mega się cieszę. No i jak sami widzicie, jest tych gier na pierwszego Xboxa dzisiaj. Dorzuciłem do kolekcji, chyba jest ich coś koło siedemnastu, osiemnastu, także jest dość, dość ich dużo, także mega, mega się cieszę. Jak sami widzicie, to jest moja kolekcja gier na, na pierwszego Xboxa, także mega spoko. No i mega też się cieszę właśnie z, z, ty, z tych gier. Zapłaciłem za nie, za te wszystkie gry dwa tysiące koron. Ja wiem, że to też nie jest mało pieniędzy, ale dostałem fajny rabat od właśnie tego sprzedawcy. Wyszło mi to wszystko tam w sumie, jak to podliczyłem, dwa tysiące siedemset koron, także zapłaciłem dwa tysiące. Także myślę, że dobra cena tam na Polskę jakieś, liczmy już w zaokrągleniu, za to wszystko coś około osiemset złotych, także nie jest może mało, ale myślę, że na, na takim właśnie eBayu czy na takim polskim Allegro, jakbym chciał znaleźć te gry, to bym zapłacił dużo więcej, także dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie, podobała wam się, czy wam się podobało właśnie dzisiejszy pokaz gier, co u mnie nowego w kolekcji, także zachęcam was do lajkowania, jeśli wam się podobało. Także dzięki za to, że jesteście, także pozdrawiam was gorąco i do następnego, trzymajcie się, cześć!